Tylko od wiatru patrz. No. Strzelił, tu strzelił, tam leci.
Oczywiście jest mi trochę przykro, że mgła zasnuwa dalszy plan, ale muszę przyznać, że jest coś niesamowitego w tym, co mnie otacza. Idź. Idź!
Idę!
Co Bo ustało na sekundę znowu. I znowu się zacznie. To jest kurwa jak piekło.
Idzie smoczy wojownik. Siebie?
No.
I zaraz za nimi właśnie jest ta Ukraina.
Może być ukraińska.
Halo, dzień dobry, moi mili państwo. Znajdujemy się dziś w Cisnej, o ile tak się to odmienia. I podróżujemy sobie, prawda, znów. I w sumie tak, przechadzając się po tym wspaniałym przybytku kulturowym, można dojść do wniosku, że w sumie teoretycznie jest całkiem nieźle, nie? Chodzi mi o to, że zmierzam do tego, że wszystko jest tu w porządku, a tam są kury. Zaraz za chodnikiem. I se dziobią na przykład. Te kury są bardzo zadbane. Takie utuczone, ładne. Jedna mi przed chwilą wybiegła na chodnik.
Zdobywa szczyt. O, Patryk jest gdzieś. O tutaj.
Tam gdzieś, jak wam mocno przyskroluję. O, to tam w środku kadru są, prawda, moje współtowarzyszki podróży. Natomiast tam jest jakaś połonina i tu jest jakaś połonina. Oprócz tych połonin mamy też pagórki, wzniesienia, góry, prawda. No jest na co patrzeć.
No, Patryk jest o tu. Tam.
Spójrzcie tam, o. Piesu. Drepcze. Zauważyłem pień i stwierdziłem, że się nim z wami podzielę. Oto jest on. I teraz jak ja bym się tu przeszczmychnął. Tu jest... <laughs> Przede wszystkim to jest moja ręka. I chciałem policzyć słoje, ale obawiam się, że to może być bardzo trudne. Chyba że ktoś by chciał, no to proszę zacząć gdzieś tu. Tu widzimy te słoje, tutaj też proszę bardzo widzimy. To nie są słoje chyba. Chyba powoli docieram do celu. Do końca mojego szlaku. Dzwoniłem do mojej drużyny, jest około 45 minut za mną, więc no, mam chwilę, <laughs> że tak się wyrażę.